1. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Miłosz Miłek.
Siemanko, z tej strony Listy Nic i witam was w kolejnym odcinku z tego <laughs> Robloxa na moim kanale Sorka.
Ale żeś się wpierdzielił.
<laughs> I witam was właśnie w kolejnym odcinku na moim kanale. Nagrywam już tutaj drugą część jakby film, znaczy drugą część jakby tej gierki.
Ten sam dzień.
Jak coś, to cię Miłosz nie słychać. Water Park Tycoon, bardzo fajna gierka.
A.
Nagrywam się już drugą część. Pierwszy odcinek trwał
O kurde, ale to jest fajne. Ej, ta zjeżdżalnia pomarańczowa.
prawie 50 minut trwał ten pierwszy film.
Będę ci przerywał, będę ci przerywał, będę ci przerywał.
Więc no, teraz kupimy sobie Rebirtha. Rebirth. Are you sure to want the Rebirth?
Czemu mnie nie słychać?
Nor will you lose your Tycoon progress, but you will earn more money and unlock more things.
Nie, czekaj, jeszcze nie.
Rebirth. Okej, kliknąłem Rebirtha.
Nie!
No i okej, no i zaczynamy od nowa.
Nie mogę chciałem wejść na twój basen. A czemu mnie nie słychać?
Więc no. No to zapraszam was też na moją grupkę na Robloxie, Miss Lisa.
Czemu mnie nie słychać, się pytam.
Zaraz Miłosz to ogarniemy. No, Miss Lisa. No i też zapraszam na kanał mojego kolegi, ponieważ bardzo potrzebuję pomocy, ponieważ ma mało subików.
Spadaj.
Ma 30 subików, nawet nie ma w sumie aż tyle. No to po prostu wbijajcie do niego Miłosz, podłoga Miłek. A my się wyciszamy, ja wyciszam już mojego kolegę, no i już, wyciszyłem mojego kolegę, więc możemy grać <clears throat> dalej.
Jak mogłeś? Jak mogłeś mnie wyciszyć?
Co się stało?
Mam milion.
No bo chcieliśmy przerywać. No to ten odcinek będzie trwał 20 minut.
Dobra. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Miłosz Miłek i witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Wbudujemy tym razem znowu Aqapark wrocławski.
<laughs>
<laughs> Kolejny odcinek. Sorry, że poprzedni był taki długi, ale po prostu tak nas zaciekawiło, że po prostu tak szybko gadam, bo tak jestem ciekawy, co jeszcze będzie. Dobra, już skończyłem. Fajnie, gdyby po tym odcinku zostawił każdy lajka i subika. No i jakiś ciekawy komentarz napisał. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tak naprawdę to ja nie jestem aż taki potrzebujący, tylko po prostu pan kolega robi sobie multikonta. O.
Co?
I w taki sposób szukał.
No robię jeszcze multikonta. Dobra, powiem tak. Robię sobie
Zacięło cię.
multikonta, ale tylko po jedną rzecz.
Dobra już.
Ja mam Xboxa. Ja mam Xboxa, no i muszę robić konta dla moich kuzynów i tak dalej. Więc po prostu robię dla te multikonta. No i po prostu teraz jakby robię na chwilkę cięcie, że się uda, bo do mnie teraz dzwoni. Oczywiście ciocia dzwoni, ale no. To ja wyłączę dźwięk. Pogadajcie sobie z moim kolegą, a ja odbiorę od cioci.
Ta się zesrała. No to jak tam się czujecie? Dobrze? Jesteście zdrowi? Mam nadzieję.
Co macie dzisiaj na obiad? Ja dzisiaj miałem burgera. Może jeszcze nie jedliście. W sumie wątpię, że o 15 ktoś jeszcze nie jadł obiadu.
Zależy też, o której to oglądają, bo mogą to oglądać później.
No mogą to oglądać. Ale moja premiera jest o 15 zawsze.
Halo? Okej, idę otwierać chałupę.
Mam nadzieję, że mnie nie słychać teraz twojej cioci. O, będę miał to samo co ten, co lis. Kwiatki będę sadził. Wpadajcie też na diska Lisa. On tam w ogóle pewnie mnie nie widać, więc sobie zastosuję kamerkę. Ale dobra, to tam nieważne. Najważniejsze jest to... Chwila. Jakby to powiedzieć? Ja szczerze bardzo bym nie chciał, żeby on to usłyszał. Dlatego mówię tak cicho, chociaż się wyciszyłem na Discordzie. Powiedzieć. On skamuje, jak widzieliście jego post na TikToku, to on skamuje, nie wiesz, on skamuje. Teraz go ustawię tutaj. To się podoba już. Odciszam się. Co tam widzowie? Co porabiacie? Ci od Lisa. Wiecie co mieliście, napiszcie w komentarzu co macie na obiad. Chętnie wam odpiszę. Zostawcie lajka i subka pod odcinkiem. On już mnie słyszy pewnie.
Dobrze, widzę. Jestem już widzę. Jak? Jak?
No.
Nie wiem, czy nie.
Jestem już widzowie, właśnie widzę jak jesteś.
Nie, dobra jest. Nie mogę tego? Dobra, to...
Lisie, ani mi się waż tego wycinać. Ja gadałem teraz z widzami.
Przepraszam was widzowie, ale... Przepraszam was widzowie, ale po prostu kuzyn przyjechał, no i... Wiecie jak to jest, więc ja tutaj będę sobie nagrywał odcinek osobno. Właśnie będzie tutaj grał. No i właśnie, kontynuując od tych multikontach.
Fajna laska.
Tworzę multikonta po to, znaczy już nie tworzę, ale tworzyłem jeszcze do niedawna, żeby robić po prostu konta na Microsoftie, ponieważ moi kuzynowie, kuzynki i tak dalej po prostu chcą bardzo grać na jakichś różnych światach, na których już ja grałem sobie z kuzynem, więc dlatego po prostu tworzę im te konta inne, żeby mogli też z nami tam grać i nie mieć rzeczy na przykład mojego kuzyna.
No i tak sobie pomyślałem w sumie, mam te multikonta, no to podam sobie subiki dla mnie, dla mojego kolegi, nie tylko dla mojego kolegi, jeszcze dla mojego drugiego kolegi. No i tam tak chyba z 7 subików.
Ta, 7 subików.
Dobrze, włączę ci.
Jakim cudem masz 40?
No około 7. No mam 40, bo uzbierałem, no co?
No, na pewno?
No tak, a czemu nie?
No nie wiem, mi się wydaje, że nie da się tak w takim krótkim czasie, jak jeszcze 5 dni temu miałeś 21, to co? W niecały tydzień sobie ten uzbierałeś tyle?
No to stary, ale... No ale no, a może po prostu, nie wiem, nagle widzowie zaczęli mnie subskrybować, po prostu, no dobra, po prostu widzowie, zostawcie łapeczkę w górę.
XD. Bartek, powiedz prawdę.
Tak.
Bartek, powiedz prawdę. Lisiasty, mów prawdę.
No dobra, to zrobię jeszcze jakiś odcinek osobno, bez ciebie. No, gdzie będę mówił prawdę o tym ogólnie.
W którym to wytłumaczysz?
Wytłumaczę to na odcinku osobno, zobacz ten filmik, może to będzie trwał 5 minut. Tak myślę. No i dobra, przyznam wam się widzowie do jednej rzeczy. No i dobra, po prostu powiem tak o. Nie jestem gejem, chodzi tutaj o subskrypcję. Coś ze subskrypcjami, więc no. Dobrze.
O kurde, ale fala poleciała. Wkurzają mi te partikle.
Ty! Mogę cię bić.
Nie bij mnie.
Ładuję się. Ale mam pałkę do bicia cię. Chodź tu do mnie, to ci pokażę.
Ja mam kuszę i co?
Nic.
Internet ci znowu zlagowało?
Nie, nie zlagowało mi internetu. Czemu by miało zlagować internet?
Nie, bo nagle tak wszystko ucichło u ciebie.
Dobra, widzę, na tym. A jednak mi zlagowało internet, no to 10 minut, okej. No to widzowie, ładuję.
Ja mam 8, bo żeś mi przerwał.
Sorka.
W sensie widzowie to jeszcze słyszeli, bo już wtedy nagrywałem, no ale...
Zostawiam kolejny telefon.
A czemu nie powiesz teraz...
Dobra, widzowie, ładuję się.
Czemu nie powiesz teraz prawdy?
Nie wiem, wolę zrobić osobny filmik.
W sumie ja bym się przyznał.
Wolę zrobić osobny filmik właśnie...
Ale zrób go ze mną.
Co?
Zrób go ze mną.
Czemu? Zrobię może osobno, bez ciebie.
Najwyżej będę coś dopowiadał. Bo ja jedyny znam prawdę.
No tylko ty znasz co prawda prawdę i to jest, no ale
Co prawda prawdę, XD.
wolę powiedzieć to po prostu osobno, samotnie na...
Znowu się słyszę samego siebie, samego sata, ta, sata, ta, kupa.
Wolę po prostu to osobno powiedzieć widzom na odcinku.
Nie no, spoko, tylko proponowałem, bo wiesz, ja też bym mógł coś wytłumaczyć, gdybyś ty coś źle powiedział.
Spoko. Zobaczysz ten odcinek, także będziesz wpisał w komentarzu. Tam będziesz mógł sobie wyjaśnienia bardziej tam ten. Tak, będziesz sobie mógł wybrać skina. Ale dobra, widzowie, bo mnie teraz tata woła, więc.
Ej, a gdzie miałeś te security? Gdzie miałeś te kamery?
Chwilkę, tata. Pogadaj sobie znowu z widzami. Mnie chwilę nie będzie.
No nie. Nie żebym was ten widzowie tam teraz, ale no. On cały czas tak zostawia. Nie wiem, o co chodzi. Może z Foxem zechcecie pogadać? Siema. Siema, to ja jestem Foxiarz. Foxy to ja. Ta, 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 ta. No ogólnie jak tam się macie?
Czy ja już powiem? Dobra. Ja już wróciłem, więc ten.
Ej,
Jest gites. Co tu jest? Dropper szósty. O, kupimy sobie teraz dropper szósty.
tak.
Jest gites.
Co ci tak wibrował mikrofon?
Nie wiem.
Ej, ty nie masz jeszcze żółtego?
Żółtego jeszcze nie mam, ale mam dwa. No.
Zabrałem się tym błyszczącym
Mocy! Mi zaraz filmik zdemonetyzują. Bartek.
Jestem, przepraszam. Ale po prostu kuzyn bardzo strasznie
Drze się, drze się, drze się twój mikrofon.
Co, warczy mi mikrofon? No to nie wiem.
Mega ci walczy.
Ojeju. Dobra. Nie wiem, może nie będzie słychać mojego brata i kuzyna. Co, babcia?
Moc.
Nie mam klucza od mieszkania. I czy możesz mi dać chwilę? Nagrywam odcinek teraz.
Godziny. Ciekawe, co z tego wyjdzie.
No dobra, Leszek.
Widzowie, nie pytajcie, czemu mam skina kobiety.
To zaraz będziesz lecieć. Dobrze. Leszek, proszę nie odzywaj się.
Wrocław Water Park.
A to nie miasteczko Spidermana szybko?
Dam się miasteczko Spidermana.
Dużo tych.
Czemu ty się muszę wszyscy przychodzić, kiedy nagrywam odcinek? Wszyscy tutaj muszę przychodzić, kiedy nagrywam odcinek. Dobrze, fajnie, nie wiem. Co my teraz... Co? Teraz! No dobra, no! Nagrywam teraz odcinek.
Patrz, teraz!
<gasps>
Sorry widzowie za jego mikrofon, naprawdę. Nic na to nie poradzę. Mnie teraz nie słyszy, bo się wyciszyłem. Ale naprawdę was przepraszam za to.
Spidermanem. Patrz, mamo.
3, 2, 1, wracam ja.
Takim błyszczącym czerwonym. Patrz.
Nie wiem, ja nie mogę spokoju, kiedy nagrywam odcinek. Jak nie nagrywam odcinka, to jest spokój, ale teraz jak nagrywam, to nie będę miał spokoju.
Co nagrywasz?
Odcinek!
Jaki?
Na mój kanał. Gra.
Popatrz, co tu śmieci.
No to będę sprzątał.
A czemu to z błotem?
Potem.
Wyrzuć to.
No wiem skąd coś.
Połóż tam pół schodów, to nie rzucę, bo piach cię wtebuje. Połóż, ja później wezmę, będę szła. Jak to nie wie, skąd się wziął?
Ja się nie śmieję jak coś.
Dobra.
Tutaj.
Ej, to będzie ten spiderki?
No tu wychodzą coś takiego dam.
Ja się jak coś nie śmieję, po prostu.
Tu Ani. Coś dawno pojechała, <laughs> na jej nie dojdzie.
Weź to zniszcz.
XD, co tu się w ogóle dzieje? Nie, nie kapuję w ogóle.
To w szkole z tyłu byłeś?
Ja nie byłem w szkole.
Już czekaj, muszę złożyć. Już ja wziąłem do ręki, to i ty dopiero. Tak jebnięte, żeby siadać. Masz gdzieś połóż.
No daj.
Jeju, muszę zasuwać na drugi koniec.
Czemu tak blisko siedzi ten anioł? Jezu, kochane dziecko oczami, ona nic nie mówi. Kurwa, oślepnie. Już ma taki długi kabel. Jak tak można, żeby dziecko siedziało blisko? Matko moja kochana, to mi głowa boli.
Dobrze, mam do ciebie pytanie.
Nie ten.
Ja też raz szkoła głowa.
Ile spada?
By my w karty pograli trochę wartę.
Zostaw go i chodź na dół.
Ja nagrywam odcinek, nagram mogę zejdę. Mogę zejść.
Z czego ty nagrywasz?
Z gry.
Co, Ania, mówisz?
Arek, właśnie tam chodź. Spadnie na schody i się zabijesz, Aruś. Nie wolno, chodź.
Ty nagrywa, a ty sobie tu pozamiatasz.
Ale ja muszę... To tak nie działa, jak ty myślisz.
Ej, jakie mam?
Bym zabiła takie dziecko. Tak to.
Chodź, pingwinie mały.
Nie wiem, śmieciami.
No i teraz czekaj. Łuki są w Fortnite, ej, łuki. No to...
To jest chyba nowe dodanie.
Nowe dodanie. Ale były kiedyś łuki w Fortnite, tylko wtedy jeszcze nie grałeś.
Tak, bo on jest chyba mały. Tak dzieckiem.
No to jeszcze dziecko.
Ej, a prawda jak byłem dzieckiem, to ty miałeś chyba kilka lat.
Nie wiem, tak, no ale dobra, możesz sobie cicho, Leszek, proszę cię.
Dobra, to nie ma sensu, Miłosz, ja robię nowy odcinek. W sensie, ja rozpoczynam na nowo odcinek. Ty sobie nagrywaj.
No cóż, przynajmniej było słychać to, co się działo na moim, ja tego nie wytnę, ja odcinków w sumie nie wycinam.
Spoko, to ty sobie nagrywaj. No nie?
Jak to się robi?
Co, no to czekaj, jak chcesz skakać, to A.
Ale ja nie wiem gdzie.
No to leć byle gdzie. Ja nagrywam na nowo odcinek.
Ej, co ja bym sobie
No to bym sobie polecił tam, no nie? Tylko wyłącz to lotnie, sama się włączy.
Ej, bo
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony.
ja chcę tylko polecić tam na...
Coś ci, Bartek, nie idzie.
No ale no ja czemu? Serio, musiał mi teraz Robloxa wywalić.
Serio, teraz ci wywaliło Robloxa?
Tak, to Robloxa, najwyżej, dobra, nie będzie tej drugiej części u mnie na odcinku. Teraz nawet Robloxa nie mogę włączyć. Świetnie. Tak, wyłącz.
Ło, ale fajne!
To sobie nagrywaj ten odcinek. Nie.
Kurde, a ty tutaj będziesz?
Ja muszę sobie resetnąć. Ja muszę sobie resetnąć tego kompa.
<clears throat> Aha. No cóż. Nie, nie, nie chcę tego potwora. On się teraz odłączył. Wreszcie spokój z mikrofonem. Ale że drabinę trzeba osobno kupować. <clears throat> Nie mogę jej w zestawie dać? Powinien dać w zestawie. Aha. Dobra. Mam za mało hajsiku. Ktoś mi tu przylazł w ogóle. Dobra, kolejny milionik wpłynął na moje. Właśnie nic. Zostawcie łapkę. Się odcinek z FNAF Security Breach, odcinek drugi. Więc wbijajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Nie, nie powiem, że się z wami żegnam jeszcze, to nie jest ten czas. No nie, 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 nie siadaj. Dobra, jedziemy no. Dobra, nie było tematu. O nie! Chcę zjechać tą zjeżdżalnią, bo zjeżdżałem tylko jedną u Lisa.
Co to? Aha, dobra. Nie. Ła. O kurde, w choinkę wlazłem. Slide. Kolejny slide support? Ale moja postać się szybko wspina. Nie. Ale fajnie. To jest prawie jak ten. Jak Twister z Wrocławia. Hot tub. Czekaj. Uuu. No i to ja rozumiem. Coś jeszcze mi tutaj zostało? Tam na górze za Robuxy. Tutaj też za Robuxy. O, tam jeszcze coś jest. Chyba że to jest za... Tak, to jest za rebirthy. Siema pani dinozaur. W ogóle czemu mi się tu tyle tych plesiozaurów narobiło? Ile kosztuje autokolekt, bo nie wiem, czy się opłaca kupować. Nie bym wydał na to swoje wszystkie resztki, poza tym i tak jeszcze nie mam Paysafe Carda. Jak mówiłem w poprzednim odcinku. Trzeba mnie powoli wkurzać ta kiecka. Dobra, kiedy on wróci? Dobra, nieważne. Gdzie jest przycisk do rebirthu?
O, jest. Wrocławski Waterpark. O, tak. Autko. To jest to, co miał lis. Lis. To jest Lisa? Nie, bo lis odłączył przecież. 23 minuty za nami. Kiedy on dołączy po prostu? <laughs> Sorry, że tak się nie odzywam, ale jak z nikim nie gram, to trochę słabo. Jaka oszustka. Ukradła i ucieka. Dobra, pod zero mam to.
No. Tam na górze czegoś jeszcze nie kupiłem? Chwila, chwila. To moja dom. Ciu, ciu. Lis. Are you there? 36%. Lisu. 28 minut. No widzowie, cóż, widać, że kolegi nie ma, więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. No i cześć!